Witajcie, kochani! Posiadanie własnej różdżki było marzeniem każdego czarodzieja od najmłodszych lat. W końcu była ona nie tylko symbolem potęgi, lecz także ośrodkiem mocy, który znacząco ułatwiał posługiwanie się magią. Oczywiście istniała również magia bezróżdżkowa, jednak była ona bardziej powszechna w innych odległych krajach, np. w Afryce, gdzie mieszkańcy używali głównie tej formy uzewnętrzniania czarów. Choć magia bezróżdżkowa była o wiele potężniejszą dziedziną, stanowiącą większe zagrożenie dla przeciwników ze względu na swoją nieprzewidywalność, europejscy czarodzieje byli przyzwyczajeni do używania różdżek. Nie bardzo zależało im na zmianie nawyków, gdyż wspomniany wcześniej rodzaj magii był o wiele bardziej skomplikowany, wymagał znacznie więcej koncentracji oraz umiejętności, co wiązało się z latami praktyki. W związku z tym tylko nieliczni, bardziej doświadczeni magowie mogli pochwalić się zdolnością do rzucania zaklęć bez pomocy różdżek. Dla większości jednak droga do opanowania magicznej sztuki zaczynała się od znalezienia odpowiedniego narzędzia do rzucania czarów. Swoją drogą wybór odpowiedniej różdżki był niezwykle istotny. W większości zanotowanych przypadków różdżka wybierała swojego właściciela samodzielnie, kierując się zgodnością jego charakteru i osobowości z jej własnymi cechami. Różdżki były tworzone z różnych rodzajów drewna, miały różną długość, elastyczność oraz unikalny rdzeń. Każda kombinacja odpowiadała pewnej zdolności, do której będzie się ona szczególnie nadawać, jak na przykład czarna magia, magia lecznicza, transmutacja czy inne. Stopień elastyczności oznaczał stopień przystosowania się i gotowości do zmian jej właściciela. Przykładowo, różdżka Bellatriks Lestrange była sztywna, co odpowiadało jej nieustępliwemu charakterowi. Różdżka Petera Pettigrew została opisana jako krucha, co symbolizowało kruchość jego charakteru i brak własnych moralnych zasad. A różdżka należąca do Draco Malfoya była odpowiednio giętka, reprezentując jego zmienność zachowania i umiejętność dostosowania się do danej sytuacji. Inną ciekawą właściwością różdżek była ich długość. Różdżka Hagrida była jedną z najdłuższych znanych różdżek. Mierzyła aż 16 cali, czyli około 40 cm, co odzwierciedlało jego imponującą posturę. Natomiast różdżka Dolores Umbridge była szczególnie krótka, licząca jedynie 8 cali, co odpowiadało stosunkowo niskiemu wzrostowi samej Umbridge. Jednakże długość różdżki nie zawsze zależała od wielkości czarodzieja. Często te krótsze wybierały osoby, którym w charakterze czegoś brakowało, a te dłuższe przyciągały większe osobowości skłonne do bardziej efektywnego wykorzystywania magii. Tak samo jak nieliczni ludzie rodzą się z darem magii, tak tylko nieliczne drzewa nadawały się do tworzenia różdżek. Nie istniała możliwość wykonania różdżki z przypadkowo znalezionego kawałka drewna. Rozpoznanie odpowiedniego wymagało wielu lat doświadczenia od twórcy. Ciekawostką jest, że nieśmiałki będące strażnikami drzew wybierały do życia jedynie te, które miały w sobie magiczną moc i jakościowo nadawały się do wytworzenia różdżek. Jak już wcześniej wspomniałam, różnorodność gatunków drewna była ogromna, a to dlatego, że każdy czarodziej miał swoją unikalną osobowość, do której różdżka musiała, a przynajmniej powinna pasować, jeśli chce on w pełni wykorzystać swój magiczny potencjał. Przykładowo, wykonana z cyprysu doskonale współgrała z osobą o szlachetnym usposobieniu, gotową poświęcić się dla innych.
Sosnowa z kolei skłaniała się ku samotnikom o niezależnych charakterach, natomiast jodłowa preferowała osoby, które miały pewne i stanowcze podejście do życia, a przy tym odznaczały się odwagą i poczuciem humoru. Głogowe różdżki były szczególnie dobre do rzucania zaklęć leczniczych, ale także doskonale nadawały się do klątw. Z tego względu idealnie pasowały z jednej strony do osób o konfliktowej naturze, a z drugiej do takich, które wiązały swoją przyszłość z niesieniem pomocy innym. Cisowe natomiast zwykle znajdowały się w posiadaniu bohaterów, choć tak samo często można było je zauważyć w rękach czarnych charakterów. Stanowczo unikały natomiast wyboru osób przeciętnych i tchórzliwych. Różdżki z drewna ostrokrzewu często wybierały czarodziejów zaangażowanych w niebezpieczne lub duchowe poszukiwania, aczkolwiek wszystko zależało od innej ważnej części, która także tworzyła te magiczne narzędzie. Swoją drogą, jeżeli chcielibyście materiał, w którym przedstawiam Wam wszystkie rodzaje drewna, dajcie koniecznie znać w komentarzu. Każda różdżka posiadała rdzeń, który został umieszczony w niej zaraz po wyrzeźbieniu. Potęgowały one magię różdżki lub nadawały drewnu magiczne właściwości. Istniało wiele różnorodnych materiałów, które nadawały się do wytworzenia różdżek, w tym włos z ogona testrala, włos wili, róg bazyliszka, pióro z ogona gromoptaka, a także mnóstwo innych. Garrick Ollivander jednak do produkowanych przez siebie różdżek wybierał jedynie części pochodzące z trzech magicznych zwierząt, a mianowicie pióra feniksa, włosy z ogona jednorożca oraz włókna ze smoczego serca, uznając je za najdoskonalsze i najpotężniejsze spośród wszystkich magicznych rdzeni. Jego intuicja w kwestii tych trzech materiałów wydawała się trafna, ponieważ różdżki Ollivandera cieszyły się wyjątkowym uznaniem wśród czarodziejów z całego świata. Każdy z rdzeni, jak już mówiłam, charakteryzował się odmiennymi właściwościami magicznymi. Włosy z ogona jednorożca były niezwykle potężne i wyróżniały się stabilnością i niezawodnością. Różdżki z ich dodatkiem były najwierniejsze ze wszystkich, ale za to najmniej odpowiednie do czarnej magii. Mocno przywiązywały się do pierwszego właściciela, niezależnie od jego umiejętności magicznych. Wadą była jednak dość niska wytrzymałość oraz to, że były skłonne do melancholii, zwłaszcza w przypadku lekceważenia, co mogło wiązać się ze śmiercią włosa i koniecznością jego wymiany. Włókna ze smoczego serca natomiast dodawały różdżce ogromną moc, co sprawiało, że nadawała się do rzucania potężnych zaklęć. Takie różdżki cechowały się także tendencją do szybszej nauki niż inne rodzaje. Niemniej, gdy były odbierane właścicielowi w trakcie pojedynku, potrafiły szybko zmienić swoją lojalność i nawiązać równie silną relację z nowym mistrzem. Spośród wszystkich rodzajów rdzeni to właśnie różdżka z rdzeniem ze smoczego serca była najbardziej odpowiednia do praktykowania czarnej magii. Powszechnie wiadome było, że natura rdzenia odzwierciedlała istotę, z której ten rdzeń pochodził. Tak więc różdżka z piórem feniksa, ptaka trudnego do oswojenia o ogromnej niezależności, była niezwykle wybredna, jeśli chodzi o wybór właściciela. Różdżki z tym rdzeniem były często także nieprzewidywalne oraz wykazywały sporo własnej inicjatywy. Dosyć ciężko było je oswoić, jednak ci, którym się to udawało i którzy udowodnili siłę swojego charakteru, zyskiwali bardzo oddane i lojalne narzędzie magii. Ciekawostką jest, że pióro Feniksa reprezentowało odnowę życia, czego Harry Potter, który posiadał różdżkę o takim rdzeniu, wielokrotnie doświadczył. Drewno jego różdżki było również takie samo jak drewno reprezentujące miesiąc jego urodzenia w kalendarzu celtyckim, który utożsamiał ostrokrzew z odwagą i bitwą pomiędzy władcami.
Natomiast różdżka Lorda Voldemorta wykonana była z cisu, ale jej rdzeniem także było pióro tego magicznego stworzenia. Cis według legend Wielkiej Brytanii był czczony przez druidów. Miał także właściwości trujące i powodował śmierć bydła. Mógł więc być analogią do żądzy śmierci reprezentowanej przez Czarnego Pana. Pióro Feniksa natomiast może symbolizować jego obsesję na punkcie ratowania własnego życia. W końcu stworzył horkruksy, by móc odrodzić się za każdym razem, gdy zostanie zabity. Niezwykle interesujące były interakcje pomiędzy drewnem różdżki a jej rdzeniem, które kształtowały charakter i zdolności magiczne tego narzędzia. Połączenie cisu z piórem Feniksa było dość rzadkie. Cisowe różdżki posiadały przerażającą reputację w sferze pojedynków i klątw, a takie z dodatkiem pióra Feniksa wybierały niezwykle silne osoby. Różdżki z drzewa wiśniowego miały naprawdę potężną moc, właściwie niezależnie od rdzenia, jednak wraz z włóknem ze smoczego serca idealnie sprawdzały się u osób o silnej woli i samokontroli. Natomiast wykonane z jesionu były niezmiernie lojalne wobec pierwszego właściciela, a ich moc znacząco słabła, gdy trafiały w niepowołane ręce, zwłaszcza jeśli ich rdzeń pochodził z włosa jednorożca. Najrzadszym drewnem, jeśli chodzi o produkcję różdżek, był czarny bez, a w połączeniu z ogonem testrala stanowił mieszankę, którą niejeden członek społeczności magicznej uznałby za nieszczęśliwą, gdyż zarówno wspomniane drewno, jak i rdzeń były powszechnie uznawane za pechowe. Taka różdżka jednak skrywała w sobie duże pokłady silnej mocy magicznej, choć nie godziła się być własnością człowieka, który nie był zwierzchnikiem grupy. Tylko bardzo utalentowany i silny czarodziej z niezwykłym przeznaczeniem był w stanie utrzymać ją przez dłuższy czas. To połączenie, jak pewnie się domyślacie lub też nie, tworzyło jedyną w swoim rodzaju czarną różdżkę. Jednak wracając, młody czarodziej, który doczekał się momentu, w którym miał otrzymać swoją pierwszą różdżkę, zwykle musiał wielokrotnie testować, która z nich będzie dla niego najbardziej odpowiednia. Skąd więc było wiadomo, kiedy następował moment, w którym w ręku trzymał tą przeznaczoną jemu. W końcu jako początkujący czarodziej nie miał jeszcze doświadczenia w rzucaniu zaklęć, które mogłyby potwierdzić, czy dana różdżka będzie mu dobrze służyć. No cóż, zwykle pierwszą oznaką wybrania właściwej różdżki było pojawienie się uczucia ciepła w dłoni lub też wyemitowanie przez nią paru iskier lub podobnego niewielkiego magicznego znaku. W przypadku niewłaściwej różdżki często przejmowała ona kontrolę i wysyłała dość jasne sygnały potwierdzające, że dany czarodziej nie będzie w stanie nad nią zapanować. Oczywiście nie każdy miał tyle szczęścia, że mógł sobie pozwolić na zakup własnej różdżki idealnie dopasowanej dla siebie. Czarownice czy czarodzieje, zwłaszcza z tych biedniejszych środowisk, często musieli posługiwać się taką, która wybierała nie ich, lecz na przykład członków ich rodziny. Przykładem tego był Ron Weasley, który podczas pierwszego roku nauki korzystał ze starej różdżki swojego brata Charliego. Oczywiście jako rodzina mieli wiele wspólnych cech, dlatego różdżka bądź co bądź była posłuszna Ronowi. Z pewnością jednak nasz rudowłosy członek Golden Trio lepiej radziłby sobie w czarowaniu, gdyby otrzymał swoją własną. Kiedy jednak charaktery różdżki i czarodzieja zupełnie nie były ze sobą zgodne, próby rzucania zaklęć mogły prowadzić do niezamierzonych skutków, słabej kontroli nad magią lub braku jakichkolwiek rezultatów, co było następstwem braku harmonii między nią a właścicielem.
Różdżki w sposób naturalny nawiązywały więź ze swoim panem, ucząc się od niego i ucząc samego czarodzieja, któremu miały służyć. Podczas tego procesu wspólnej nauki zarówno właściciel różdżki, jak i ona sama stopniowo rozwijali się i odkrywali swoje możliwości, by w końcu osiągnąć pełen potencjał. Co ciekawe, niektórzy czarodzieje byli tak związani ze swoją różdżką, że potrafili wyczuć jej obecność w pobliżu, nawet gdy sami nie trzymali jej w ręku. Różdżka posiadająca jednego właściciela nierzadko odmawiała współpracy innemu czarodziejowi. Wyjątek stanowiła sytuacja, w której czarodziej umierał, zostawał rozbrojony bądź dobrowolnie przekazywał swoją różdżkę drugiemu. Wówczas ta zazwyczaj dopasowywała się do nowego właściciela, choć nie gwarantowało to idealnej współpracy. Zawsze najlepsze efekty można było osiągać, czarując różdżką dobraną idealnie pod siebie. Z drugiej strony rzadko kiedy zwykłe pokonanie danego czarodzieja wystarczało, by różdżka stawała się lojalna komu innemu. W końcu gdyby tak było, czarodzieje traciliby je w każdym pojedynku, co zupełnie nie miałoby sensu. Wyjątkowym przypadkiem była czarna różdżka, która działała trochę inaczej niż pozostałe. Wydaje się, że przyciągała ona zwycięzców i potrafiła w mgnieniu oka przystosować się do nowego właściciela. Była niezwykle potężna, dlatego też wymagała podobnego potencjału od swojego przyszłego pana. Wystarczyło więc pokonać czarodzieja, który był jej aktualnym posiadaczem, by zaczęła być posłuszna osobie, która wygrała pojedynek. Jak już jesteśmy przy czarnej różdżce, warto wspomnieć, że użycie jej było jedynym sposobem na naprawę innej uszkodzonej różdżki. Inne próby zawsze były nieskuteczne. Złamana różdżka szybko ponownie pękała lub rzucała czary niezgodne lub wręcz przeciwne do tych, które życzył sobie jej właściciel. Z pewnością pamiętacie sytuację z serii, kiedy Ron Weasley miał przez pewien czas ogromne trudności z rzucaniem jakichkolwiek zaklęć przy pomocy swojej sklejonej taśmą uszkodzonej różdżki. Mimo starań ta sprawiała mu wiele kłopotów, a efekty rzucanych czarów były często nieprzewidywalne. Koniec końców zniszczona różdżka nieświadomie uchroniła go przed utratą zmysłów podczas starcia z profesorem Lockhartem w podziemiach, choć tak naprawdę nie była to jej zasługa, a jedynie wynik szczęścia. Ciekawym zjawiskiem wśród różdżek było priori incantatem, które polegało na tym, że dwie różdżki o bliźniaczych rdzeniach, które zostały zmuszone do walki przeciwko sobie, po prostu odmawiały posłuszeństwa. Oczywiście, aby tak się stało, rdzeń musiał być wykonany z substancji lub części tego samego magicznego stworzenia. Nie mógł być to inny przedstawiciel tego samego gatunku, ale konkretnie ten sam osobnik. Tak właśnie było w przypadku Voldemorta i Harry'ego, których różdżki były wykonane z rdzenia pochodzącego z piór tego samego Feniksa. Gdy we wspomnianej sytuacji dochodziło do użycia zaklęcia uśmiercającego, z różdżki ofiary wydobywało się widmo najbliższych osób, z którymi ta mogła porozmawiać. Natomiast gdy zostało użyte zaklęcie torturujące, wydobywał się z niej potworny wrzask, który trwał aż do momentu przerwania połączenia. Zerwanie połączenia między bliźniaczymi różdżkami nie było takie proste, jak mogłoby się wydawać. Jednak czarodziej dysponujący silną wolą był w stanie sobie z tym poradzić. Dość często priori incantatem jest mylone z zaklęciem prior incantato, choć oprócz podobnego brzmienia wyrażenia te mają ze sobą mało wspólnego. Prior incantato pozwalało na wywołanie widma ostatniego zaklęcia lub kilku zaklęć rzuconych za pomocą danej różdżki. Było to głównym powodem, dla którego przestępcy podczas rzucania nielegalnych czarów często unikali używania swojej własnej różdżki, obawiając się, że w razie podejrzeń będą mieli przy sobie dowód, który ujawni ich nikczemne działania. Zamiast tego woleli pożyczyć lub nawet wykraść czyjąś różdżkę, by w razie problemów odpowiedzialność spadła na kogoś innego.
Jeśli chodzi o restrykcje, jak pewnie wszyscy wiemy, używanie magii za pomocą różdżki było zabronione niepełnoletnim czarodziejom, którzy znajdowali się poza terenem szkoły. Oczywiście nie ma reguł bez wyjątku. W tym przypadku było to bezpośrednie zagrożenie życia młodego czarodzieja, które z wiadomych przyczyn usprawiedliwiało złamanie wspomnianej wcześniej zasady. Po ukończeniu 17 roku życia natomiast obowiązywały jedynie ograniczenia co do używania niektórych zaklęć, takich jak na przykład zaklęcia niewybaczalne, chyba że chodziło o aurorów. Ci za pozwoleniem ministerstwa w wyjątkowych sytuacjach mogli zastosować takie zaklęcia dla większego dobra, np. przeciwko śmierciożercom lub innym przestępcom. Kategoryczny zakaz używania różdżek był nałożony natomiast na wszelkie magiczne stworzenia, takie jak skrzaty domowe, centaury czy gobliny. Z taką niesprawiedliwością nie mogli pogodzić się ci ostatni przedstawiciele magicznego świata, co nieraz prowadziło do masowych buntów z udziałem przemocy. Jak już wspomniałam na początku, Ollivanderowie byli najbardziej znanymi i najbardziej doświadczonymi wytwórcami różdżek w Wielkiej Brytanii. Tworzyli je od 382 roku przed naszą erą, a ich sklep, jak powszechnie wiadomo, znajdował się przy ulicy Pokątnej w Londynie, gdzie obecnie pracuje znany przez wszystkich Garrick Ollivander. Innym godnym uwagi twórcą różdżek był Mikiu Gregorowicz, który sprzedawał je w całej Europie, w tym także w Londynie, gdzie stanowił konkurencję dla Ollivanderów. Choć wraz z Garrickiem zgadzali się w wielu dziedzinach, każdy z nich miał swój własny styl tworzenia i nieco inne spostrzeżenia dotyczące właściwości konkretnych materiałów. W Ameryce natomiast istniało wielu wytwórców różdżek, między innymi Izolda Sayer, która przybyła do Ameryki Północnej i tworzyła różdżki początkowo dla swoich przybranych synów, a następnie dla wszystkich uczniów szkoły Ilvermorny. Jednak w odróżnieniu od Ollivandera czy Gregorowicza, wytwórcy różdżek z Ameryki specjalizowali się zazwyczaj tylko w jednym typie rdzenia, uznając go z jakiegoś powodu za najlepszą uniwersalną bazę dla różdżki, która sprawdzi się dla każdego. Czy taka metoda przynosiła oczekiwane rezultaty? No cóż, z pewnością łatwiej było wydobyć najbardziej pożądane cechy różdżek, mając do dyspozycji więcej materiałów, zarówno jeśli chodzi o rdzeń, jak i rodzaj drewna. To już wszystko w dzisiejszym materiale. Na zakończenie serdeczne podziękowania dla moich wspierających. Jeśli Ty także chcesz dołączyć do grona wspierających i otrzymywać różne bonusy, zajrzyj do sekcji Wspieranie. Link znajdziesz również w opisie. Jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych materiałów dotyczących świata magii, kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek. A jeśli ten materiał przypadł Wam do gustu, zostawcie łapkę w górę i podzielcie się wrażeniami w sekcji komentarzy. Do usłyszenia. Cześć!